Witajcie, jeżeli chcecie się zainspirować moim pomysłem na fajną dekorację, to zapraszam do obejrzenia filmu. Witajcie kochani w naszym nowym wiosennym cyklu plastycznym. Chciałabym Wam dzisiaj zaproponować, zapodać taką fajną opcję do dekoracji do domu. Wymyśliłam sobie tutaj i zainspirowałam się taką fajną formą zrobienia takich mniejszych plansz z napisami z włóczki wyklejanymi. I do tego będą nam potrzebne tak, kawałek kartoniku, sporo, bo wycinamy odmierzoną wielkość naszego kartoniku, nie wiem, tak 7 na 25 cm. I jest jeszcze potrzebny do tego taki fajny blok piankowy, który jest bardzo fajny, mięciutki. Ja wybrałam tutaj taki kolor kremowy, biały i czarny, a kolor włóczki jest biały, taki kremowy i opcjonalnie właśnie można też wybrać czarny. Ja akurat nie miałam takiego koloru włóczki, więc pozostałam przy tych dwóch. Klej Wikol. Później już na końcu będzie nam też potrzebny klej na gorąco. I cóż, nożyczki i ołówek. Ja jeszcze tutaj z pianki wykorzystałam resztki pianki, która mi została po wycinaniu i zrobiłam takie strzałki, opcje różnych strzałek. Tak jak tutaj widzicie, już przygotowałam praktycznie w całości tą formę. To wygląda z przodu tak, a z tyłu jest widoczny kartonik, który nie będzie widoczny, jak będzie wisiał na ścianie. I jeszcze na koniec będzie nam potrzebny jeszcze większy kawałek włóczki, sznurka takiego grubszego, na którym zamocujemy naszą dekorację. Więc tak, przystępuję do ostatniego napisu. Tutaj sobie wymyśliłam napis, nazwę, wyraz hope po angielsku. Więc tak, będzie nam potrzebny taki cieńszy pędzelek do naklejania naszej włóczki. Tutaj sobie pozwolę zacząć tak kawałeczek, zacznę, nałożę sobie klej na materiał. Jak nam się siepie sznurek, to ucinamy i zaczynamy naklejać. O. Potem już w dalszym etapie lepiej już kleić samą włóczkę, sam sznurek, żeby nam było łatwiej tym, że tak powiem, z tym pracować. O. I tutaj resztę kleju sobie nałożę.
Trochę to jest czasochłonne, ale efekt jest później bardzo fajny. Taki fajny element do pokoju, gdzieś na ścianę, przy wejściu. Można sobie tak fajnie pokój odekorować albo w dowolnym pomieszczeniu. Dobra, tutaj odetnę sznureczek. O. I tak oto, moi drodzy, dobrnęłam do ostatniego etapu, jeśli chodzi o wyklejanie nazw. I tak, słów naszych takich fajnych, przyjemnych i takich optymistycznych. I tak, oczywiście ja tutaj wybrałam takie neutralne kolory. Wy możecie sobie dobrać kolory, jakie sobie uważacie danej włóczki. I tak, to jest przedostatni, że tak powiem, etap. I ostatnim etapem będzie połączenie tych naszych elementów. Tak mniej więcej musimy ustawić je w podobnej odległości od siebie. O. I żeby tutaj ta linia też była w miarę równa. I tak, ja tutaj sobie mniej więcej odłożyłam taki sznureczek, też podobny, jaki używałam do tego. I tak, muszę sobie też tutaj postawić czymś obciążyć, żeby mi ten sznurek nie uciekał. I tak mniej więcej go sobie tutaj rozkładam. O, żebym mogła go nakleić. I tak, ja już sobie tu rozgrzałam, bo jeszcze rozgrzewam klej na gorąco. Oczywiście trzeba z nim uważać, bo jest gorące, jak nazwa wskazuje. I tak, mniej więcej równo będziemy musieli robić te nasze etapy klejenia. O, żeby nam tutaj ładnie przywarło i żeby było w miarę równo w momencie, kiedy powiesimy na ścianie. Hop.
Hop. Musimy trochę docisnąć, żeby nam klej związał ten nasz sznureczek. Dobra. To teraz musimy o, tutaj równo. O. Sznurek był równo naciągnięty. Chyba nam nie wyszło równo. O, teraz tak. Teraz tu nałożymy. Nie musi być tego kleju dużo, aby nam tutaj trzymało. Hop. Ta forma dekoracji jest dość czasochłonna, ale warta swojego, że tak powiem, wyrazu i wyglądu. Fajnie jest powiesić coś w domu swojej, że tak powiem, pracy samodzielnej. Zawsze można się czymś fajnym zainspirować. O. Już jesteśmy na końcówce klejenia. Też ciekawe, czy nam równo wyszło. Dobrze, na razie nie odrywam tych elementów. Niech nam klej przewrze, żeby tak od razu nie łapać do góry i sprawdzać, czy równo, czy nierówno, bo może nam się odkleić. Tutaj możemy wyłączyć. I tak, zobaczymy, czy... I tak oto pozostałości kleju. Ale to rzecz normalna, takie pajęczynki się robią. O. Tak oto prezentuje się moja dekoracja na ścianę do domu. Tutaj pozostałości sznurka odcięłam, żeby to tak fajnie, elegancko wyglądało. Także zapraszam do działania, do zainspirowania się tą formą dekoracji i zapraszam na kolejny odcinek.